Na górze stoi już tutaj wieki i wywołuje strachy i lęki. Zamek kiedyś to był wspaniały, teraz zostały tu stare skały. Kiedy wieczorem masz duże nudy, idź na zamek, bo tam są duchy. Zobaczysz straszydło, co w nocą wyszło. Uciekaj, uciekaj, ani chwili nie czekaj. Zamczyska, zamczyska, kochają ludziska, w nich duchy, potwory i inne stwory. Legendy i baśnie tutaj są właśnie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. Kto się boi, kto się boi, tam na murze duch ten stoi. Wygląd ma strasznie potworny i strach sieje tu ogromny. Kiedy wieczorem masz duże nudy, idź na zamek, bo tam są duchy. Zobaczysz straszydło, co w noc tą wyszło. Uciekaj, uciekaj, ani chwili nie czekaj. Zamczyska, zamczyska, kochają ludziska, w nich duchy, potwory i inne stwory. Legendy i baśnie tutaj są właśnie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. My tu na zamku zrobimy disco i zmienimy tutaj wszystko. Wszystkie duchy wypłoszymy, dyskotekę tu zrobimy. Kiedy wieczorem masz duże nudy, idź na zamek, bo tam są duchy. Zobaczysz straszydło, co w nocą wyszło. Uciekaj, uciekaj, ani chwili nie czekaj. Zamczyska, zamczyska, kochają ludziska, w nich duchy, potwory i inne stwory. Legendy i baśnie tutaj są właśnie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. Zamczyska, zamczyska, kochają ludziska, w nich duchy, potwory i inne stwory. Legendy i baśnie tutaj są właśnie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. La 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 la. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. Zamczyska, zamczyska, kochają ludziska, w nich duchy, potwory i inne stwory. Legendy i baśnie tutaj są właśnie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. La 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 la. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie. W zamku jest ciemno, zimno i strasznie.